Siema, siema widzowie, z tej strony ja, Oskar, i dzisiaj nagrywamy MC Minerary! Okej, Franek, przywitaj się.
Elo, elo.
Okej, to teraz gramy w Duelsy.
Siemandero.
Tam z boku ma się. Dobra, to zapraszam go. Party Franek. Ej, bo ja przez przypadek napisałem Frank. Franek. <laughs> Okej, no, przyjmij.
Wziąłem.
Okej. Jesteś dobry. Success. Bedwarsy, Skywars, The Bridge, Sumo, Fable, Fict. Jeszcze no, okej. To poczekajcie, muszę na niego poczekać. Okej. To chyba kończymy odcinek, nie wiem. Poczekajcie, jeszcze próbuję do niego zadzwonić. Halo? Czemu się rozłączyłeś?
Bo gadałam z mamą.
Okej. Okej, to teraz zostało jeszcze... Zostało 10 minut. 10 minut nagrania. 10 minut. Okej.
Bedwars, Bedwars, Bedwars.
Okej, chcesz Bedwarsy, to zagrałem Bedwarsy. Ballerinoni Luli Loli. Glorbo, Fruttatella. Bombardiro Crocodilo. Tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala.
A
Ballerina Cappuccina. A weź tym Ballerina Cappuccina.
Stary, miało być razem.
Nie miało być razem.
Miało być.
Dobra, to najpierw się upgrade'ujemy i się nie bijemy aż do smoka.
To jest smok?
No Agata tak mówiła, że wyczeka się do smoka.
Dobra, to ja biorę. Kurde, źle postawiłem. Nie mam kilofa.
Ej, a jakby co, to możemy się spychać. Na przykład zabijać, ale łuska nie możemy. Łuska po prostu. Możemy się zabijać, ale łuska tylko nie możemy.
Do tego, do smoka.
No, do smoka.
Czekaj.
Jak będzie smok, to się bijemy.
Tylko ja...
A poczekaj, bo ja mam wyciszonego Minecrafta, to się trochę podgłośnie. Ja nadal nic nie zmienia.
Ty.
Głos mi się popsuł. W laptopie chyba. Ja nie jestem pewien. Ballerinoni Lulinoni. Okej.
Ale no, no to. Czekaj, tylko potrzebuję jeszcze te minutki. A co robi smok?
Nisy. Wszystko nisy.
No to nie. No ale do...
Lataj niscy. Ej, a to prawda, że Agata, że ty grasz z Agatą aż do smoka?
No grałem. Tylko ja...
Tylko ją zabijałeś.
Tak. Nie niszczyłem jej łóżka.
Co?
Nie niszczyłem jej łóżka.
Tylko?
Tylko zapychałem ją.
I co mówiła?
Ona w ogóle nie była, ona uciekała.
Ona mówiła NO! Tak? Zgadnąłem?
Ja robię niezłą budowę łóżka. Ja robię niezłą budowę łóżka. Znaczy mi się wełny. Kurde, źle postawiłem.
Okej, to ja robię dwójkę.
Ej, to mi starczyło.
To ja robię z łóżka dwójkę.
Stary, ja robię takie... Ja robię niezłą budowę.
Okej, jeszcze trochę muszę ją powiększyć.
I potrzebuję jeszcze trochę tego golda.
No to co zrobię?
Co? Czekaj. Ja zbieram na szkło.
Na szkło? Okej, to ja już buduję. Tą dwójkę buduję.
To trochę będzie wystawać, ale nie wnikaj. Ja mam niezłą... Pamiętasz, jak robiliśmy obudowę łóżka szkłem? W Bedwarsach?
No, a wiesz czemu to robiliśmy?
Jak nam zabrała? Żeby chroniło przed fireballami TNT.
No, tylko przed TNT chyba. Nie, przed fireballami tylko chroni. Mam 4 diamenty i 2 smaragdy. Teraz mam 11 diamentów i 2 smaragdy.
Nowe łóżka, stary. No.
No.
Co ty tak patrzyłeś? Okej.
No bo
Sześć! Sześć smaragdów, rozumiesz? Sześć.
6,
Sześć. 10 smaragdów. 10.
10 czy 100?
Kupuję sobie obudowę do łóżka.
Ej, to poczekaj, bo ja się buduję do diamentów.
To mam w sumie więcej. Okej.
Ja się buduję do diamentów, więc mnie nie zwalaj.
Czemu tu nie ma tego? Co? Co?
Dobra.
Poczekajcie, widzowie, za chwilę będę. Co?
Dobra. Kilka. Przepraszam. Weź nawet mojego triku nie umiem rozrobić. Nie! Daj mi się dobudować do diamentów. Się jakoś obsłabłem. Kurna, skąd kolejny raz? Kolejny raz spadłem. Nie. 17 diamentów.
Okej. Jestem. Widzowie. Ej, 2 minuty jeszcze zostały.
Co?
A na OBS-ie 11. Okej. 11, 12, 13. 14. Jeszcze 3 minuty.
Ja kupuję.
Okej. Ja sobie kupuję tą ochronę, ale...
Ja muszę kupić ten kilo.
Ej, nie ma tu tego. O nie, jest obsydian.
No to poczekaj.
Dobra, 8 obsydianu mam.
Ale to...
To się wkopuję do łóżka.
Na razie się nie bijmy.
No nie bijemy się. Czekamy na smoka. Ej, nie możemy czekać na smoka.
Czemu?
Chyba. Bo smok się pojawia więcej niż filmik chyba. Okej, już to zrobiłem.
Tylko tak, mam 50
Okej,
i 17 diamentów. Taki bogaty jest.
Okej, to zrobimy na 16 minut. Okej. 16 minut.
O! Stary, ja kupuję wszystkie ulepszenia. Mam 43 diamenty.
Generator field. Slow trap.
Stary, kupiłem. Nie wiem. Kurde.
Okej. Dwa smaragdy mi zostały.
O kurde!
Dwa smaragdy, no.
Nie.
A za te dwa smaragdy
Ej, ja mam niezłą budowę łóżka.
mogę sobie kupić jajko.
Kurde.
A za cztery.
Stary.
A za trzy. A za Okej. 14 minut już minęło. To będzie druga seria. Okej, to będzie druga część. Nara.
Nie!